Co za gość, zbliżonko, kurwa, jakby ktoś nie dowierzał, w Sieradzu tylko takie rzeczy. <laughs> Jebiemy, o!
<laughs> Że teraz drzwi będzie jebał, drzwi będzie.
Teraz klapa ojebana, z tyłu, o, jeszcze poprawi z zewnątrz.
Ale może on był zatopiony, kurwa, albo coś.
Ta, <laughs> zatopiony, kurwa.
Patara, co się dzieje?
O! <laughs> Paliwa trochę dolejmy. <laughs> Kurwa. Jest, no, to jest chuj, patrzcie dalej, kurwa. Jest, jest, łapiemy za klameczkę, łapiemy, yeah, i jebanko.
Jest, jest.
Jedziem, kurwa, jedziem. W środku. No.
A co on, kurwa, ej, on coś mu się stało z tym autem, zobacz.
<laughs> Stało mu się, kurwa, wpadł do rzeki, chuj.
Gdzieś wpadł, kurwa, ty naprawdę, zobacz, tam wszędzie jest błoto, zobacz.
<laughs> Co ty gadasz? No bo już był na myjni raz i teraz musi błoto wypukać. No jebany melepeta, no kurwa.
Ja to jestem trochę w szoku, kurwa.
<laughs> Kurwa.
W przód idzie.
Jedziemy teraz przód. Elegancko, tapicereczkę. Po co plag, jak można na myjni opierdolić? Kurwa.
Ale on chyba tam nie będzie wsiadał tego auta, ty.
Ja nie będzie wsiadał. Gumofilco założy i wsiada. No słabo ty.
No przesadzi, no.
No co za kocur, ja pierdolę.
Chyba teraz przyjebie tam.
<laughs> To jest pan w środku.
Ja pierdolę, pa.
Jak on tym odjedzie, to ja nie wiem. <laughs> Kur... Co za gość.
Pierdolę.
Ja pierdolę, no tylko w Sieradzu takie rzeczy.
Jest dobry.
To widziałem babkę w Ameryce, ale kurwa, nie? Tu kolesia w Polsce.
Cię, bo tam będzie chyba majstrował, bo.
O! Coś będzie kurwa kombinował. Zbliżymy, co tam wyciąga chłopak. Ale kocur, ja pierdolę. Nie, nie, jednak nie. Maskę z przodu otwiera? Nie, chyba nie, co?
Ale maskę to już chuj tam silnik.
Nie, ma silnik tam.